Gdzie leży najsłabiej rozwinięte państwo świata? Witajcie! Nierówności społeczne są problemem, z którym cały czas nie potrafimy sobie do końca poradzić. Mało tego, ostatnie dane pokazują, że w przeciągu minionego roku, kiedy gospodarka praktycznie całego świata stanęła na głowie, tak te jeszcze bardziej się pogłębiły. Ogromne różnice w rozwoju gospodarczym czy też poziomie życia są jednak widoczne nie tylko w poszczególnych krajach bądź regionach, również i dystrybucja naszych zasobów i bogactw nie jest równomierna w skali świata. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku O N Z zakwalifikowało łącznie czterdzieści sześć państw uznawanych za państwa najmniej rozwinięte na podstawie danych takich jak infrastruktura, liczba osób żyjących w ubóstwie oraz poziomu izolacji gospodarczej, czyli odizolowania państwa w światowym łańcuchu dostaw. Biorąc pod uwagę te czynniki i własne spostrzeżenia, dzisiaj przedstawię Wam przykłady państw na naszej planecie, które są najgorzej rozwinięte. Zwróćcie tylko uwagę na to, że nie używam określenia najbiedniejsze. Zaraz dowiecie się dlaczego. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, pamiętajcie, że za najciekawszy pomysł na odcinek, który polubię sercem w przypiętym komentarzu z hashtagiem pomysł, możecie otrzymać koszulkę Global Składu z unikalnym numerem. To samo tyczy się też najczęściej lajkowanego komentarza. Co najważniejsze, pełny zwiastun nowego sezonu na Globaliście pojawi się już czternastego kwietnia, a osiemnastego wielkie rozpoczęcie. Wierzcie mi, że będzie się działo, dlatego warto jeszcze chwilę zaczekać. Wbijajcie też na naszego Discorda, bo już niedługo zaczną się tam turnieje oraz kilka niespodzianek, więc naprawdę warto. Okej, nie przedłużając, zaczynajmy! W świadomości wielu osób przyjęło się myśleć, że najlepszym wskaźnikiem ogólnego rozwoju lub dobrobytu zarówno całych państw, jak i ich mieszkańców jest produkt krajowy brutto. W końcu P K B jest najczęściej wykorzystywane do porównywania gospodarek oraz ich potencjału. Jednak jest to tylko i wyłącznie wskaźnik, zaś te posiadają jedną, bardzo istotną wadę. Mają znacząco ograniczony zakres zjawisk, które przedstawiają. Dlatego też P K B nie należy traktować jako wyroczni, która zapewni nam odpowiedź na dzisiejsze pytanie. Przykładem może być tutaj chociażby Katar. To niewielkie państwo zlokalizowane na Bliskim Wschodzie w zależności od agencji przeprowadzającej obliczenia zajmuje obecnie dziewiąte lub dziesiąte miejsce na świecie pod względem P K B na osobę. Ciężko jednak zgodzić się ze stwierdzeniem, że kraj ten znajduje się również w pierwszej dziesiątce najlepszych miejsc do życia. Ogromne wpływy do gospodarki z wydobycia ropy naftowej nie pokrywają chociażby fatalnych warunków, z jakimi mierzą się zmuszeni do niemal niewolniczej pracy robotnicy pochodzący głównie z Azji, którzy z narażeniem własnego zdrowia i życia budują nowe stadiony i obiekty na przyszłoroczny mundial.
Obecne raporty podają, że na placach budowy zginęło tam już sześć i pół tysiąca robotników. Nie tak chyba powinien wyglądać rozwinięty kraj. Powiem więcej, ten jakże wspaniały Katar nawet dla własnych mieszkańców nie jest idealnym miejscem na ziemi, mimo tego, że zapewnia im niemal wszystko, co potrzebne jest do szczęścia. Tak co to zmienia, skoro często łamane są tam prawa człowieka, a część osób spotyka się z wykluczeniem. Wystarczy spojrzeć na faktyczny poziom rozwoju na podstawie H D I, czyli jednego z najbardziej wiarygodnych wskaźników pod względem rozwoju, bowiem ten uwzględnia wiele zmiennych. W tym zestawieniu Polska zajmuje trzydzieste piąte miejsce, a Katar czterdzieste piąte, mimo że teoretycznie jesteśmy pięciokrotnie biedniejsi. Jeżeli jednak będziemy się upierać, by to właśnie P K B per capita wziąć pod uwagę w naszych poszukiwaniach, najgorzej rozwinięte kraje znajdują się w Afryce. Tutaj znowu zależnie od agencji do najgorszej trójki kwalifikują się Malawi, Burundi, Somalia, Sudan oraz Sudan Południowy. Pierwsze dwa kraje charakteryzują się niesamowicie słabą gospodarką, opartą praktycznie w całości na rolnictwie. Zresztą możecie zobaczyć sami, jak to się prezentuje w porównaniu z Polską czy też innymi państwami zachodnimi. Istotnym zjawiskiem jest również podział etniczny. Populacja Malawi składa się z aż dwunastu głównych grup, zaś Burundi zamieszkany jest głównie przez plemiona Hutu i Tusi. Nazwy te możecie kojarzyć ze względu na ludobójstwa pomiędzy nimi, które dokonywały się w sąsiedniej Rwandzie, ale w Burundi historia potoczyła się podobnie. Znowuż kiedy patrzymy nieco bardziej na północ, tak problemy Sudanu oraz Sudanu Południowego wynikają w dużej mierze z burzliwego rozdziału pomiędzy oboma krajami, który dokonał się dziesięć lat temu i w sumie w pewnym stopniu trwa po dziś dzień. Somalia jest natomiast znana jako przykład kraju upadłego, w którym centralny rząd nie kontroluje znacznej części swojego terytorium. Wojna domowa trwa tam bowiem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i według pesymistycznych szacunków pochłonęła życie już pięciuset tysięcy ludzi. W opłakanym stanie jest tam chociażby służba zdrowia, infrastruktura publiczna czy też standard instalacji sanitarnych. Sama stolica kraju, czyli Mogadiszu, w wyniku działań wojennych została zniszczona w niemal dziewięćdziesięciu procentach i ciężko znaleźć tam utwardzoną drogę. Wracając jednak do Burundi, państwo to również nie ma powodów do dumy ze względu na wskaźnik rozwoju społecznego, czyli wcześniej wspomnianego H D I. Jednak pewnie ciekawi jesteście, co się na niego składa. Otóż oblicza się go na podstawie oczekiwanej długości życia, średniej liczby lat edukacji do dwudziestego piątego roku życia, oczekiwanej długości edukacji dla dzieci oraz dochodu narodowego per capita. Burundi zajmuje tam bowiem czwarte miejsce od końca, zaś najniższy wynik ma inne afrykańskie państwo, czyli Niger, gdzie dwóch na trzech mieszkańców żyje poniżej progu ubóstwa, a ponad czterdzieści procent populacji zarabia mniej niż jednego dolara dziennie.
Wojna domowa, terror, choroby, nędza i plaga głodu mają tutaj kluczowe znaczenie. Szacuje się, że pięć milionów i czterysta tysięcy obywateli, reprezentujących prawie trzydzieści pięć procent populacji, nie ma dostępu do żywności, natomiast około czterdzieści procent dzieci ma niedowagę. Niger stoi też w obliczu kryzysu wodnego, który dotyka prawie dziesięć milionów ludzi. Oprócz tego sześćdziesiąt cztery procent obszarów wiejskich nie ma dostępu do wody. Co więcej, dochodzą także kwestie takie jak śmiertelność dzieci do piątego roku życia. W Nigrze jest to aż osiem procent, jednak i tak gorzej jest już we wcześniej wspomnianej Somalii i Czadzie, gdzie liczba ta oscyluje w okolicy jedenastu procent, kiedy to w Polsce są to cztery dziesiąte procent. A i tak nie jest to najlepszy wynik na świecie, no ale jednak jesteśmy w czołówce. Pozostając jeszcze na chwilę przy Czadzie, warto mieć też na uwadze fakt, że kraj, licząc szesnaście milionów ludzi, ma najmniejszy procentowy udział utwardzonych dróg na świecie, bowiem ten nie liczy nawet jednego procenta. Tu zresztą macie najgorsze kraje pod tym względem. Jednak w grupie państw najgorzej rozwiniętych znajdziemy również kraje spoza Afryki, chociażby Haiti czy też Jemen. Działania zbrojne, niestabilna sytuacja polityczna i konflikty na tle etnicznym są powtarzającym się motywem w przypadku najgorzej rozwiniętych państw. Nie inaczej jest też w przypadku Jemenu, gdzie wojna domowa rozpoczęła się w dwa tysiące czternastym roku. Temat tego konfliktu rzadko kiedy jednak przewija się w mediach czy też dyskusjach publicznych, ale liczne organizacje humanitarne zwracają nieustannie uwagę na kryzys głodu towarzyszący wojnie. Geneza, rozwój i skutki tego konfliktu są jednak niesamowicie złożone, więc możecie wkrótce się spodziewać całego materiału na ten temat. Zdążyliście już oczywiście zauważyć, że cały czas obracamy się w regionie Azji, Afryki, no i oczywiście Ameryki Południowej w przypadku Haiti. Dlatego teraz pora na podróż na zupełnie inną część globu. Zaś dokładniej mowa tutaj o dwóch pacyficznych regionach: Polinezji i Mikronezji. Tam bowiem znajdują się odpowiednio Tuvalu i Kiribati. Jeżeli nigdy nie słyszeliście o nich, to nic dziwnego. Są to bowiem mikroskopijne, wyspiarskie narody, które zostały zakwalifikowane według O N Z jako najsłabiej rozwinięte państwa na świecie. Mogłoby się wydawać, że życie na pacyficznej wyspie jest istnym rajem na ziemi. Jednak nic bardziej mylnego. Gospodarka tych wysp opiera się w dużej mierze na grantach finansowych od bogatszych państw, takich jak Australia, Japonia czy też Nowa Zelandia. Zasoby złóż naturalnych są niesamowicie ubogie, zaś niewielka populacja utrudnia rozwój, ponieważ w Kiribati żyje sto dziewiętnaście tysięcy osób, zaś w Tuvalu jeszcze dziesięć razy mniej. Wyspy te znajdują się praktycznie na uboczu świata, zaś ta izolacja Wyklucza ich z jakiejkolwiek wymiany handlowej. Władze Kiribati są również znane z zaciekłej walki o ochronę klimatu. Podnoszący się poziom wód w oceanie praktycznie zatopi wyspy oraz ich mieszkańców. Rząd tego wyspiarskiego państwa podjął już nawet działania na wypadek konieczności przeniesienia całej populacji kraju, prowadząc rozmowy z pozostałymi nacjami dotyczące wykupu gruntów. Co do Tuvalu, nawet jeżeli pierwszy raz słyszycie o tym państwie, jest ono znacznie bardziej popularne w internecie niż może wam się wydawać. Chodzi tutaj dokładnie o ich domenę internetową. Tak jak adres stron internetowych zarejestrowanych w Polsce kończy się na kropka pl, tak w przypadku Tuvalu skrót ten brzmi kropka T V. Oczywiście możecie się domyślać, że pewnym firmom bardzo zależy na takim adresie. Przychody z rejestracji stron internetowych w dwa tysiące dziesiątym roku stanowiły aż dziesięć procent zysków w budżecie tego mikroskopijnego państwa i bez nich kraj ten byłby jeszcze biedniejszy. Jeżeli natomiast rozwój danego kraju chcielibyśmy zmierzyć za pomocą infrastruktury, tak Tuvalu może również poszczycić się niechlubnym tytułem kraju z najmniejszą siecią drogową, zaledwie ośmiu kilometrów. Warto jednak mieć na uwadze fakt, że cały kraj zajmuje powierzchnię dwudziestu sześciu kilometrów kwadratowych, czyli prawie tyle, ile miasto Kraśnik w województwie lubelskim. Być może w toku tego odcinka spodziewaliście się, że w pewnym momencie wspomnę również o miejscach na świecie z najwyższym wskaźnikiem ubóstwa. I owszem, byłby to dobry pomysł, jednak z tym indeksem jest jeden bardzo poważny problem. Najobszerniejsza definicja ubóstwa obejmuje osoby, które zarabiają pięć i pół dolara dziennie lub mniej, jednak niezależnie od ich kraju zamieszkania. W ten sposób w niektórych państwach w Afryce ponad dziewięćdziesiąt pięć procent mieszkańców kwalifikuje się do tego kryterium. Jednak weźmy pod uwagę nasze polskie warunki. pięć i pół dolara to w przeliczeniu obecnie mniej więcej dwadzieścia dwa złote dziennie, czyli około sześćset sześćdziesiąt złotych miesięcznie. Oczywiście ciężko jest przetrwać za taką kwotę, jednak wystarczy ją powiększyć o jakąś nieznaczną sumę, powiedzmy pięćdziesiąt złotych. W tym momencie taka osoba według założeń międzynarodowych nie kwalifikuje się jako żyjąca w ubóstwie. No ale umówmy się, przetrwać cały miesiąc za siedemset złotych z haczykiem ciężko nazywać dobrobytem. Jednak w krajach afrykańskich taka kwota może powodować, że nasz poziom życia będzie znacząco lepszy niż w pozostałej części społeczeństwa. Dodatkowo w Afryce często też mamy do czynienia z kulturą wymienną, co nie jest uwzględniane w dochodach. W tym przypadku możemy zastosować też wskaźnik skrajnego ubóstwa, czyli życia za mniej niż dwa dolary dziennie. Pod tym względem już nieco lepiej widać, gdzie procentowo żyje najwięcej takich osób. No i przed nami pojawia się Madagaskar oraz Kongo. Jednak nie tylko bieda wpływa na jakość życia. Problemem może też być aspekt społeczny, wojny oraz okrutna dyktatura.
W takim przypadku Afganistan, Turkmenistan, Birma czy też Erytrea mogą być prawdziwym piekłem na ziemi, nie wspominając już o Korei Północnej. Na samym początku wspominałem też, że wskaźnik P K B nie wystarczy do określenia rozwoju danego miejsca. Jednak nie da się zauważyć, że sytuacja gospodarcza danego kraju bezpośrednio wpływa na standard życia. Bogatsze kraje stać po prostu na utrzymanie i rozwój infrastruktury, służby zdrowia czy też edukacji. Oczywiście kondycja finansowa wpływa na nasze samopoczucie i bezpieczeństwo. Jednak czy zawsze rozwój gospodarczy i ekonomiczny idzie w parze ze szczęściem? Instytut Gallupa przeprowadził w dwa tysiące dziewiętnastym roku badanie, w którym ankietowanym z różnych krajów na świecie zadano pytania dotyczące ich samopoczucia i szczęścia niezwiązanego z ich poziomem życia. Na przykład, czy w ciągu poprzedniego dnia się uśmiechali, bądź też odczuwali ból fizyczny. Pierwsze trzy miejsca w tym rankingu zajęły Paragwaj, Panama i Gwatemala, czyli kraje, których raczej nie kojarzymy z rozwiniętą gospodarką i wysokim standardem życia. Tą dygresją chcę Was zachęcić do własnych przemyśleń, czyli do którego momentu to potocznie rozumiane zacofanie i niski poziom rozwoju wpływa na nasze życie w tak negatywny sposób, a kiedy dalszy postęp jest tylko rosnącą w górę liczbą w światowych raportach. Niemniej jednak pora już zakończyć tę szaloną podróż dookoła świata i być może spojrzeć pod nieco innym kątem na nasze lokalne warunki. Ja dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia niebawem. Cześć!